Scully, widziałaś to? Jakiś facet w Springfield potrafi przewidzieć wyniki gali Szepty dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Mulder, serio?
Musimy to koniecznie sprawdzić.
Zostaw to, mamy co robić. Jest tyle papierkowej roboty, że do Wielkanocy się zejdzie. Na dodatek to pewnie kolejny oszust.
Też tak pomyślałem, ale musimy sprawdzić ten trop. Zbieraj się, za chwilę ruszamy.
Dzień dobry, czym mogę pomóc?
Dzień dobry, agent Fox Moulder i agentka Scully, F B I.
O, o mój Boże, co ten chłopak nawyprawiał? Ale to jest naprawdę dobry dzieciak. Barty jest bardzo dobrym chłopcem, to on czasami tylko psoci. Uwierzcie mi, proszę.
My nie do Barta, my do pani męża, Homera.
Do Homera? Homer, do ciebie! Zapraszam.
Przerywamy dzisiejszy odcinek z Archiwum X ważnym komunikatem. Za chwilę odbędzie się gala Szepty dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nagrody przydzielane są za frajdę. Podobno F B I dotarła do pewnego mężczyzny, który podaje się za medium i twierdzi, że zna wyniki gali Szepty dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Ludzie, słyszeliście? Ktoś jest w stanie przewidzieć wyniki gali Szepty dwa tysiące dwadzieścia cztery.
I
Wow!
Morty, nie da się przewidzieć wyników.
tak jak F B I nie
Panie Simpson, więc twierdzi pan, że potrafi przewidzieć różne wydarzenia? Przeprowadzimy zatem kilka badań. Na początek proszę pomyśleć o imieniu żony.
Oj.
Teraz o nazwie ulubionej potrawy.
Ojej.
A teraz o wynikach gali Szepty dwa tysiące dwadzieścia cztery. Bardzo interesujące.
Panie Simpson, do ogłoszenia wyników gali zostanie pan z nami.
Zaczyna się, ale się ekscytuje, zaczyna. Na kogo obstawiasz? Nie wiem.
Nominowani w kategorii animacja: Arcane dwa, X-Men dziewięćdziesiąt siedem, Secret Level, The Legend of Vox Machina, W głowie się nie mieści dwa, Smok Diplodok. Zwycięzcą jest drugi sezon Arcane.
Tak czułem, bo to zajebista animacja. Homer, wstawaj, Homer, miałeś zły sen. O mój Boże, o mój Boże, Rick, o mój Boże.
O cholera, Morty, za bardzo się cofnęliśmy. O nie, o nie, mamy problem. Cofamy się jeszcze raz.
Deszeptu. Nudzę się już trochę, Rick.
Lecimy sprawdzić tego Homera.
Fantastycznie.